W zeszłą niedzielę mówiliśmy o modlitwie wytrwałej. Dzisiaj też jest o modlitwie wytrwałej i przekonywałem was, że ta modlitwa, która właściwie nigdy się nie kończy, modlitwa Jezusowa, może być oparta na oddechu, ponieważ oddech się nigdy nie kończy. I to było to Gospodi pomiłuj po starocerkiewno-słowiańsku. A potem was przekonywałem, że można też po grecku i łacińsku, Kyrie eleison. I się okazało, że mówiłem, kłamałem, no może nie do końca, ale w połowie. Bo tu jeden pan przyszedł mi, że eleison, Kyrios to jest po grecku, a eleison mnie uczyli, że jest po łacinie, się okazało, że też po grecku, więc ta modlitwa jest cała po grecku. I wybaczcie, że spytam, czy ktoś może próbował na tym oddechu tak sobie pooddychać? Nie? Dwie osoby, trzy. Spróbujcie, słuchajcie, genialna modlitwa. Gospodi i potem wydech, pomiłuj. I potem całe życie, praca, wszystko, wszystko po kolei staje się modlitwą, jeśli to do nas przylgnie. Dzisiaj też właściwie w Ewangelii jest cały czas ten sam temat o modlitwie, która nigdy nie ustaje, modlitwie wytrwałej. I jedyną modlitwą, którą znam, która ma właśnie taki charakter, jest ta modlitwa Jezusowa, hezychazm. W najkrótszej wersji trzysylabowe Kyrie eleison na wydechu albo Gospodi pomiłuj. Zostawmy na razie tę modlitwę, bo dzisiaj mamy temat papieski. A jak widzicie, zmieniłem mikrofon na czerwony, bo za tydzień przyjedzie biskup i będzie wizytacja. I tak sobie pomyślałem, czerwony, będzie pasowało do niego, tak. I przyjdźcie koniecznie, bo potem będzie grochówka w podziemiu z biskupem i będzie możliwość rozmowy. Słuchajcie, nie wiem tak, czy to wypada, no ale to już tak sobie przygotowałem, to wytrzymajcie. Otóż w Krakowie, na tym obrazku troszkę widać, na tym ekranie, to jest Kraków, ulica Franciszkańska, numer 3, gdzie mieści się dom arcybiskupów krakowskich. Kuria teraz i biskup, tam kardynał mieszka. I tam właśnie znajduje się to słynne okno. Na pewno większość z nas słyszała o tym oknie. To jest okno, kiedy przyjeżdżał papież do Polski, to wieczorami w sposób taki młodzież tam, no szczególnie młodzież, w taki sposób niezorganizowany, przychodzili wieczorem i tam papież wychodził do tego okna i sobie tam opowiadali różne rzeczy w sposób, no powiedzmy sobie, niekontrolowany.
No i to okno stało się symbolem, dla mnie przynajmniej, tego pontyfikatu, no tego wolnej wymiany myśli, ponieważ ta młodzież coś tam mówiła do papieża, a papież coś im odpowiadał. To okno przez długie, długie lata było w ten sposób eksploatowane przez Jana Pawła, a potem przyjechał papież Benedykt, też widać na tym obrazku, ten u góry chyba, tak? Nie, nie widzę. Papież Benedykt, a potem przyjechał papież Franciszek. No i co? No skoro Jan Paweł, to oni też weszli do tego okna. Teraz jest nawet tam taki podnośnik, że można się takim dźwigiem, bo już potem papież nie miał siły tam wchodzić po takich szczeblach do tego okna. To jest zwyczajne okno nad bramą do pałacu, do kurii. I słuchajcie, i co się stało, już nie pamiętam, 3 czy 4 lata temu. Otóż z pobożności księża postanowili, że wstawią w to miejsce cudowną mozaikę Jana Pawła. I tak też uczynili. Widzimy tę mozaikę tutaj w oknie. No ale co się stało? Przy pomocy 8 kotw, dobrze mówię? Kotw, zaśrubowali w tym oknie dialogu przepiękną, przepiękną mozaikę Jana Pawła. Tylko, no co się stało? No łatwo się domyślacie, że w tym oknie już nikt nie stanie i nie będzie rozmawiał, ponieważ możemy tylko adorować Jana Pawła, tak, nie wiem, przyklękać, kiwać głową. Czyli okno dialogu stało się, no z pobożności, bo przecież to była dobra wola tam, nie wiem, czy biskupów, czy kurialistów, czy ludu Bożego, już nie mam zielonego pojęcia. Tylko że na naszych oczach się to właśnie dokonało. I w jakiś stopniu można to uznać za taki znak symboliczny, że był czas dialogu, porozumienia, chociaż z oknami to trzeba uważać, bo też i przeciągi bywają nieznośne. A wczoraj opowiadałem to taki profesor Maksymowicz, taki lekarz znany, i on mówi, słuchaj, pomidorkami by rzucali i dlatego zrobili mozaikę. No więc być może, żeby ktoś rzucił pomidorkiem, takie czasy się zrobiły. Ale fakt pozostaje faktem. Dzisiaj to okno, słynne okno papieskie, już nie jest oknem. Jest po prostu obrazem, mozaiką do adoracji. Takie czasy. No i w związku z tym oczywiście moje serce i pewnie serce wielu z was boleje na ten temat. To jest pierwsza rzecz. No, przepraszam, że się tak troszeczkę w dzień papieski, no ale pięknie było, ale no No teraz jest jak jest. No. A druga rzecz, o której chciałem powiedzieć, to jest orientacja kościołów. O tym żeśmy już mówili z 5 razy, ale ciągle mnie to nachodzi i nawet budzi nocą. Jak świetnie wiecie, Żydzi w czasie modlitwy i synagogi swoje wznosili w kierunku Jerozolimy, muzułmanie w kierunku Mekki. Pamiętam na przystanku Woodstock, gdzie przed laty mnie zaprosili, to ten imam wyjmował swój telefonik i tam miał taki program, gdzie jest Mekka. Od razu pyk, rozkładał dywanik i nie bacząc na tę młodzież, po prostu zanosił modlitwę. A kiedy już koło niego było za dużo tam pięknych dziewcząt w krótkich spódniczkach, to dzwonił do żony. I powiem szczerze, że to bardzo, bardzo mnie zbudowało. Ale wróćmy do tej orientacji. Ta orientacja była bardzo ważna. Ona już od Rzymian się wywodzi, a już mniej więcej od V wieku wszystkie świątynie chrześcijańskie były zwrócone na wschód. Dlaczego na wschód? Ponieważ tam na wschodzie pojawia się słońce, które jest znakiem przechodzącego na końcu dziejów Jezusa. I to jest orient. I stąd słowo orientacja. Wszystkie kościoły aż do baroku, przyszedł barok, no zaczęto, no tak trzeba praktycznie, tu ulica, tu plac i zaczęto praktycznie robić, a potem już w czasach współczesnych no już kompletnie to zarzucono. Ja przyniosłem sobie też, tak jak ten muzułmanin, i mam taki mam telefonik. O właśnie, i szukamy, gdzie jest północ. A zaraz jeszcze raz. Skoro północ jest tam, tak, dobrze? Jest tam, to wschód jest tutaj o 15, dokładnie obliczyłem chyba 20 stopni w lewo. Czyli słuchajcie, gdybyśmy się tam zrobili zrzutkę, to moglibyśmy lekko przesunąć nasz kościół lekko na lewo i byłby zorientowany. W starych kościołach było nawet okno. Tego w naszym kościele nie trzeba robić, ponieważ to okno nad głową, ten nimb nad głową Najświętszej Maryi Panny, no właśnie pokazywał to wschodzące słońce. I chrześcijanie, jak się modlili, wiedzieli, tu jest wschód. Nawet w domach wieszali obrazy Chrystusa, żeby przypominało tym znakiem. Ponieważ Europa już w ogóle tych znaków nie docenia, może nie to, że nie szanuje, nie docenia, no to wszystko zanikło. Ale gdybyśmy pojechali na wschód, większość cerkwi jest orientowana.
Dlaczego o tym mówię? Bo to jest taka sama historia jak z tym oknem. Otóż od baroku i później kościoły zostały ogarnięte praktycznością. Jest ulica, jest plac, no to zrobimy, żeby było wygodnie, a nie tam, że zorientowane. No i nastąpiła powolna dezorientacja, ale przynajmniej zamieniono ten wschód, Orient, na krzyż. I wszystkie kościoły jeszcze do niedawna, do 70 roku, skierowane były, cała modlitwa, łącznie z tym księdzem, w kierunku krzyża albo w starych kościołach w kierunku wschodu. No, przepraszam, że się tak upieram, to może ktoś powie, no, czy to sens po tylu latach się natrząsać z tego Orientu, no, z tego odejścia od tego Orientu. Otóż wydaje mi się, że to jest właśnie też symboliczny obraz odwrócenia się, dezorientacji. Dlatego, że po 70 roku ksiądz odwrócił się tutaj twarzą do was i w naszej świadomości, jak odprawia do krzyża albo do Orientu, do wschodu, no to mówimy, że on się za przeproszeniem plecami odwrócił. A czy Szurkowski, jak jechał na czele peletonu, to on się plecami do tego peletonu odwraca, albo Mojżesz tam na tę górę. No to on szedł na początku i taki był, słuchajcie, i do tego powraca papież Benedykt w wielu swoich wypowiedziach, w wielu swoich książkach, że tam, gdzie jest to możliwe, żeby powrócić do tej orientacji, że wszyscy łącznie z tym księdzem idą do krzyża albo idą do Orientu. Ale ponieważ się zrobiło i jak się zrobiło, nastąpiła i w świecie, i w Kościele dezorientacja. Jak z tego wybrnąć? Czy ktoś ma jakiś pomysł? Macie, nie macie? Ja też nie mam. No niestety, ale przyjedzie biskup Piotr Jarecki i <laughs> możemy mu to trudne pytanie, bo od czego są biskupi? No żeby właśnie te trudne wątpliwości o tym dialogu i stąd po mszy świętej zostańcie, nie spieszcie się za tydzień, zejdziemy wszyscy na dół, tam na wszystkich będzie czekać grochówka i będzie okazja do rozmowy. Ale no oczywiście jest naszym gościem ksiądz biskup, ale no też warto mu zadawać pytania na temat na przykład orientacji. No nie mówię orientacji tam wiadomo jakiej, tylko orientacji przestrzennej, no, przestrzennej. Albo na temat tego okna. No dlaczego właściwie Kościół coraz bardziej jakby wiesza mozaiki czy obrazy, a okno przestaje być oknem spotkania i dialogu.
Myślę, że będzie wiele ku temu możliwości. Zamówiłem na wszelki wypadek dużą ilość grochówki. Chciałbym, żeby to spotkanie i tu na mszy świętej modlitwa, a potem rozmowa z biskupem, żeby była jak najbardziej owocna dla nas. Amen.